Cześć wszystkim, witajcie bardzo serdecznie, moi drodzy, w największym openingu jak do tej pory tutaj u mnie. dwa biliony pierniczków, zostawcie lajka i zobaczymy, czy za dwa biliony pierniczków jest szansa. A, czekajcie, bo jeszcze nie wziąłem tych, jak zwykle zapominam, chyba każdemu się zdarza, e, że nie, nie odpalacie, słuchajcie, tych wszystkich boostów. Zobaczmy. Mam nadzieję, że będzie dobrze. Trzymajcie kciuki, bo bym chciał dostać pierniczki e, i oby się tak stało. Zastanawiam się tylko, czy te legendy, czy te legendy sobie tutaj zbierać. E, Ile ma najmocniejsza legenda? Możecie mi powiedzieć. Rainbow, ok, Silver Stag Mythical poszedł, ale najmocniejsza Rainbow legenda. Dajcie znać, ile ma. Rainbow Santa Paw! Super, słuchajcie, poczekam sobie pięć dni i będę mógł zrobić kolejnego. Tu są Rudolfy. No bo słuchajcie, mam tyle tych petów, że ja nie wiem, co ja mam z tym robić. Zaraz miejsca nie będzie. Kolejny Rudolf. Będę rozdawał w sumie te legendy, no bo co ja mam z tym zrobić? Silver Stag. Chyba te mitykale też porozdaję. Tak mi się wydaje. <laughs> Bo co mam zrobić? Co mam zrobić, słuchajcie? Jak żyć? No nie wiem. Ale ten opening będzie bardzo długi, więc trzymajcie kciuki. Troszkę sobie pootwieramy za ten czas. Okej. Tylko że popatrzcie, ja nie będę miał miejsca za niedługo na te, na te wszystkie pety. Jesus Christ. Czekajcie, ile mityczna, e, ile legenda ma w ogóle mocy? Czyli e, Golden ma dwanaście bilionów. Z tego co widzę. Dobra, pousuwałem trochę petów, żeby mieć więcej miejsca. No bo w sumie parę legend jeszcze mogę sobie wydropić, ale potem już tylko polujemy na mityki. Te legendy mnie jako tako nie interesują, chyba że będę rozdawał wam te legendy i przerabiał. No bo w sumie po co mi one, nie? Nas interesują tylko właśnie te mityki. Bardzo dużo ich swoją drogą wypada, więc wiecie co? Ja chyba, może to być takie troszkę burżujskie z mojej strony, ale prawdopodobnie no na razie jeszcze Rainbow Sa- drugi, słuchajcie, drugi Rainbow Santa Paw. O Jezu, ale tu będzie. Ale tu będzie, ale tu będzie się działo. Ja jeszcze póki mogę. Kolejny Silver Stag. Jezu, ja chyba tutaj z kilkadziesiąt tych mityków wydropię. Zobaczmy. No, jeszcze jest, jeszcze jest trochę miejsca, więc dobra, nieważne. Pofarmimy sobie trochę te, te pety. Te legendy, a potem lecimy. Może Huge'a, Huge'a się uda wydropić. Podobno jest szansa jeden do stu dwudziestu pięciu milionów, żeby wydropić tego Huge Cata najnowszego, więc okej. Golden Silver Dragon, okej, Mythical. Jest dobrze. <laughs> Jest dobrze. No ten, ten opening, słuchajcie, to będzie najdłuższy opening w historii. Tak mi się wydaje. O kurde, ile legend tu przyszło. Jestem chyba najbogatszym. Dajcie znać, czy ktoś chce kupić. <laughs> To będę sprzedawał. Będę sprzedawał wszystkie legendy. Albo rozdawał. Sam nie wiem, co robić z tym wszystkim. Bo tego jest tak dużo. Kolejny mityk. Ciekawe, czy za te dwa biliony uda mi się zrobić tutaj tego kata. To by było coś, słuchajcie. W ogóle, yy, tak jeżeli jeszcze tutaj jesteście, zastanawiam się, słuchajcie, co robić yy, jeszcze, jak, z czego byście chcieli odcinki i czy w ogóle subskrybujecie jeszcze mój kanał shortowy i kanał Roblox-Brot Shorts i kanał Roblox-Brot dwa. Mam nadzieję, że tak, bo tam się też dużo fajnych rzeczy dzieje, dużo odcinków jest. Wiem, że też chcecie pewnie inne tryby. W jakie tryby mi polecacie, żebym nagrał jeszcze w Robloxie? Bo nie tylko, prawda, z Pet Simulatorem Roblox żyje. Kurka wodna, zaraz mi miejsca nie starczy. Będzie ciężko. Rainbow Silver, ok. Kolejny Mythical Rainbow tym razem. E, I chyba, wiecie co, bo ja te legendy chcę po prostu do mojej wersji testowej, e, gdzie będę sobie testował wszystkie pety, e, kombinacje tych wszystkich petów. Dobra, słuchajcie. Teraz jest, problem jest taki, że mi się miejsce kończy, więc robimy, wiem, że to może być bardzo <laughs> dla burżujów opening, ale no, no co zrobić? W ogóle szczęście do otwierania tutaj jest duże, bardzo duże. Często wypadają te mityki. Tym bardziej, słuchajcie, opłacało się w tym evencie halloweenowym boostować sobie szanse na, na wypadanie mityków, więc warto było te coinsy zainwestować, czy znaczy te cukierki halloweenowe na to. No dobra, teraz polujemy na same, same mitykale, nie? Więc zobaczymy. Okej, Santa Paw zwykły. Szkoda troszkę, ale no dobra, niech będzie. Najwyżej go rozdamy, bo ja po potrzebuję Rainbow. Potrzebuję Rainbow, słuchajcie. Ale z tego North Pole ja będę mógł, będę w stanie robić Dark Mattery prawdopodobnie. Więc to jest też spoko. Też mi się to podoba, nie? Okej, kolejne legendy, kurka. A, dwa biliony uzbierałem tych cukierków, no powiem wam, że mega, mega opcja. Tylko zastanawiam się, powiedzcie mi, chyba nie opłaca się robić odcinka tak długiego z tego otwiera. A, zrobimy, co tam? Kolejny Santa Paw. Jestem ciekaw, ile tych mythicalów zrobimy. Zastanawiam się, słuchajcie.
I teraz tak, myślę, że możemy rozdać tutaj peta, słuchajcie. Napiszcie sobie w komentarzu swój nick w Robloxie, jakiś fajny komentarz napiszcie i nick z Robloxa, to jedna osoba dostanie ode mnie tego Mythicala Santa Poła. Także zapraszam. Ewentualnie jakąś legendę. Zobaczymy. Może Santa Poła nie, bo potrzebuję go, ale tego Golden Silver Dragona albo jak, jaką, jakiegoś mityka ode mnie dostaniecie. Także widzicie, ja tego Silver Staga mam bardzo dużo, więc mogę też porozdawać, co mnie cieszy. Tylko cholercia, nie wiem, zawsze możecie sobie na YouTubie dodać, jak oglądacie film, przyspieszyć, że na przykład dwa razy szybciej będzie lecieć ten, ten filmik, więc to też jest spoko. Ale tu będziemy to otwierać prawdopodobnie z dwadzieścia minut, jak nie więcej. Ale patrzcie, ile tych mityków leci, jasny gwint. To będzie ciężka sytuacja. Okej, dwa mityki w jednym tym. Jesus Christ. <laughs> Jakby były trzy mityki pod rząd, to by było coś, nie? Ale bym się popłakał, jakbym nie miał miejsca w ekwipunku, ja akurat by e, Huge Santa Cat, ten Huge Cat wy, wyleciał. Ale to by było. Kolejny mityk. Kurka, nie przechodzi mi ta choroba. Mówię wam, to jest masakra. Jestem tak chory. Kolejny. Co chwilę i to Rain, Rainbow poleciał. Co chwilę jakiś mit, mityk, słuchajcie. Ja, ja nie wiem, czy ja mam, jeszcze mam miejsce w ekwipunku w sumie, więc okej. Ale się robi, no źle. Się robi źle. Kurde, ładny opening poleci. Okej, Santa Paw. Patrzcie, ile tych... Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć, jeden na dwa, na trzy, na cztery, na pięć, na sześć, na siedem, na osiem, na... Ja, ja, słuchajcie, ja tu grubo ponad sto mityków myślę, że walnę. Jestem pewien, że jestem w stanie tutaj koło pięć, nawet pięćdziesiąt. Już teraz mamy ponad dwadzieścia, myślę, że jest dwadzieścia pięć, to jest dwudziesty szósty mityk. Słuchajcie. Dobijemy do pięćdziesięciu? Ej, to by było coś. pięćdziesiąt mityków. <laughs> Ale jazda by była. Trzy legendy pod rząd.
Dwa biliony opening. Może zrobimy jeden bilion, bo dwa to będę w nieskończoność otwierał. Chociaż co mi tam, co mi szkodzi? Co mi szkodzi, panie i panowie, nie? Na razie dwadzieścia sześć mityków. Coś spadła nasza tutaj siła mityczna. Kurde. Okej, dwadzieścia sześć, zatrzymało się. Ja bym chciał do trzydziestu dobić. A tu widzicie, już trochę słabiej. Okej, dwa pod rząd. dwadzieścia siedem i osiem. No to jedziemy po trzydziestkę. Dawać mi trzydziestkę, słuchajcie. trzydzieści jest dobra liczba. Okej, Rainbow! Jest! dwadzieścia dziewięć, słuchajcie. I jeszcze Rainbow. Od razu pójdziemy zrobić sobie Dark Mattery. Jasny gwint, ale tam będzie tego. Poczekam pewnie długo na te Dark Mattery. Kurka, chociaż na pewno zrobię tak, słuchajcie, że e, ile maksymalnie można robić tych petów? pięć? Jedno miejsce zostawię, jakbym miał tych Rainbow Połów. trzydzieści mityków już wypadło. Jakbym miał więcej, to bym mógł krócej czekać, więc to jest spoko, więc zawsze jedno miejsce warto zostawić. Bo jednak team będzie trzysta sześćdziesiąt bilionów ma Dark Matter, więc to jest dużo lepsze od tych zwykłych, od tych, co miałem. Więc spoko, szybciej będę te skrzynki bił. Nie narzekam oczywiście. Ile? To dwadzieścia dziewięć czy trzydzieści było? Ja już straciłem rachubę. Załóżmy, że dwadzieścia dziewięć. Chociaż nie, no trzydzieści. Już nie pamiętam, ale do pięćdziesiątki myślę, że grubo jesteśmy w, w stanie tutaj, słuchajcie, dobić. Rainbowy. Okej. trzydzieści dwa. Jezu, jak się to sypie. Może tego Huge Cata, panie, bym, bym naprawdę nie pogardził Huge Catem. Serio. Byłoby mega, mistrzostwo świata. trzydzieści trzy. pięćdziesiąt, myślę, że pięćdziesiąt mitycznych petów mogę, słuchajcie, grubo przekroczyć. Jest na razie trzydzieści trzy są. Więc trochę tego jest. trzydzieści cztery.
trzydzieści cztery mamy. Dawać więcej oczywiście. trzydzieści cztery, ale ja potrzebuję trzydziestu pięciu. Jest to możliwe. Czy jest? Czy... Kurka, już dawno mityk nie wypadł. Trochę mnie to smuci. Bo chciałbym to pięćdziesiątkę lekko dobić, ale tutaj już jest ciężko. Okej, trzydzieści pięć. Jest dobrze, jest dobrze. trzydzieści pięć mitycznych. Wrócę, słuchajcie, do was, jak otworzymy, do biliona doj-, dojdę. Okej, jestem, słuchajcie. Już jeden bilion pęknął i powiem wam szczerze, że no już mamy ponad pięćdziesiąt mitycznych petów. Jak widzicie, ja sobie tu zapisałem, żeby policzyć to wszystko. I już mamy pięćdziesiąt, więc tutaj dodamy kolejne. Bo widzicie, zobaczcie sobie tu, gdzie ja mam kamerkę, jak dużo poleciało tych mityków. Więc teraz leci kolejne. No, sześćdziesiątkę może się uda dobić do sześćdziesięciu, kto wie. Wrócę do was z kolejnymi oczywiście informacjami. Jak już będziemy do końca tego openingu, to wtedy jeszcze wrócę. No dobrze, moi drodzy, osiemnaście mityków zdobyłem od ostatniego czasu. Jak widzicie, literka B, co daje nam sześćdziesiąt osiem petów. To lecimy teraz z kolejnymi, zaraz do was wracam. Witam ponownie, moi drodzy. No i już jesteśmy bliżej końca tego openingu, e, więc policzmy sobie, ile mityków ja tutaj dostałem. E, mamy sześćdziesiąt dziewięć, na tym się zatrzymałem. Teraz mamy tak, raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć, jeden na dwa, na trzy, na cztery, na pięć, na sześć, na siedem, na osiem, na dziewiętnaście. dziewiętnaście, czyli osiemdziesiąt osiem, słuchajcie, mityków. Tyle mi do tej pory wypadło. E, czy dobijemy do dziewięćdziesięciu? Być może jest taka szansa, chociaż, no wiecie, jeszcze mi zostało dwieście milionów do e, otwarcia. Może się uda, może nie, ale pokaźna liczba mityków. Co ja z tym będę robił? Pokażę wam za chwilkę mój ekwipunek, jak on wygląda. Ja już miejsca na niego nie mam.
Więc trochę jest, cieka- jest ciekawie, powiem. Jest bardzo ciekawie. Ale dobijmy do dziewięćdziesięciu mityków z tego. Szkoda, że no niestety... Okej. Mamy osiemdziesiąt dziewięć. E, szkoda, że nie jest, nie wydropiłem naszego tego kota. Jest bardzo trudna sz- szansa, żeby go wydropić jest bardzo... Ba- Okej, dobiliśmy do dziewięćdziesięciu, zobaczcie. dziewięćdziesiąt mityków. Szansa, żeby tego kota wydropić, tego huge cata jest naprawdę bardzo, bardzo ciężko. No ale zobaczymy. No prawie setkę mitycznych petów dropnąłem, więc jest dobrze. Jest na czym robić um, te dark mattery, więc to, to mnie cieszy. E, zacznę sobie robić je na, najprawdopodobniej, bo trzeba... No muszę. Muszę mieć jak najlepsze. Ok, dziewięćdziesiąt jeden. Jak widzicie, dziewięćdziesiąt jeden, ja sobie to zapiszę, żeby było jeszcze dziewięćdziesiąt dwa. No może, słuchajcie, jak będzie to szczęście, to być może dziewięćdziesiąt dwa, może się uda, nie mogę tu już napisać, dziwne, to może przez spam czy coś. dziewięćdziesiąt trzy. Słuchajcie, jedziemy po tą setkę. Jest naprawdę blisko. dziewięćdziesiąt cztery. Nie, dziewięćdziesiąt trzy, sorry. dziewięćdziesiąt... Yy... Nie, dziewięćdziesiąt jeden, dziewięćdziesiąt dwa, dziewięćdziesiąt trzy, dziewięćdziesiąt cztery, dziewięćdziesiąt pięć, słuchajcie. dziewięćdziesiąt pięć już mam. Trzeba, trzeba to zapisać, bo ja stracę rachubę. Nie mogę tego zapisać, dziwne to jest. dziewięćdziesiąt pięć, nieważne. dziewięćdziesiąt pięć jest, dziewięćdziesiąt sześć. Okej, słuchajcie, czyżby setka? Cztery pety potrzebuję. Cztery pety do setki. A już się kończą nasze te. dziewięćdziesiąt sześć, dawać mi stówę, stówę, stówę. Ajajaj, ajajaj. No, ciężko będzie, ciężko będzie. dziewięćdziesiąt sześć petów mitycznych. Kurka wodna, no ciężko jest. Aj, chyba nie dobijemy do setki. Troszkę smutek mnie ogarnia, ale mimo wszystko i tak dziewięćdziesiąt sześć mitycznych petów to jest dobry rezultat. Nie ma co narzekać. dziewięćdziesiąt siedem i to Santa Paul. Paus. Kurde, czy, czy dobijemy tej setki? Co, nie mogę otworzyć? Mogę jeszcze. Kurde, jeszcze trzy pety, słuchajcie. Trzy mityki i będę szczęśliwy. dziewięćdziesiąt osiem. dziewięćdziesiąt osiem, moi drodzy. Ajajaj, chyba się nie uda. Kurde, dziewięćdziesiąt osiem jest. Aj, się nie uda, niestety. Słuchajcie, niestety, kotlety. Kurde, prawie setka mitycznych petów.
dziewięćdziesiąt dziewięć. Kurde, no. Kurde, finel. No nie będzie tego. O mały włos. O mały włos. Traveling Merchant jeszcze się pojawił. sto. <laughs> Mamy sto mitycznych petów. sto jeden, jak Dalmatyńczyków. Słuchajcie, mega. No to ładnie. Sprawdźmy teraz mój ekwipunek, jak to wygląda. Przejdźmy sobie do tych mocniejszych. Mamy e, cztery te mityki, e, znaczy rainbowy. Okej, mityczne. To spoko. Mamy dwa goldy. Okej, bardzo dużo tych zwykłych, co przerobimy na goldy. To mnie cieszy. I pełno kolejnych mitycznych petów. O mój Boże, ale tu będą jajka. Dobra, moi drodzy, do zobaczenia.